No to witam, nazywam się Angelika, jestem z Rudy Śląskiej, dzielnica Nowy Bytom. Pozdrawiam moją całą rodzinę, moich przyjaciół, osoby, które nas oglądają, całą pielgrzymkę, no i oraz całe moje sanatorium z Jastrzębia Zdroju, które się mną zaopiekowało. No i pozdrawiam też panów, którzy kierują ruchem i dzielnie jakby nam pomagają dotrzeć bezpiecznie do Częstochowy.
Jestem Kasia ze Świętochłowic i chciałabym pozdrowić moje dwie przyjaciółki, Emilkę i Marcysię, również oczywiście moją rodzinkę, no i wszystkich tutaj, co przyszli na tą pielgrzymkę.
Kasia, Borowa Wieś. Też pozdrawiam Was wszystkich i tych, których mam w sercu, są nieobecni. Wszystkiego dobrego dla Was wszystkich, jesteśmy jednością.
Alina z Wyr, pozdrawiam całą moją rodzinę i wszystkich pielgrzymów.
Grażyna z Ustronia, pozdrawiam rodzinkę i całych cudownych pielgrzymów.
Ewa z Wyr, pozdrawiam mojego męża i córkę, którzy przywiozą zimną wodę.
A nie zimno płyta.
Marzena z Borowej Zdrój. Pozdrawiam wszystkich, którzy dzisiaj z nami być nie mogą.
Sylwia z Arnoltowic, pozdrawiam tych, którzy z nami dzisiaj nie mogą być, czyli mojego kuzyna Antka, jego żonę Basię i moją dobrą znajomą Małgosię.
Jestem Szymon z Zabrza. Pozdrawiam całą rodzinę, wszystkich pielgrzymów i kierujących ruchem i panią Marzenę i panią jeszcze Ewę, której z nami nie ma.
Ania z Zabrza, pozdrawiam wszystkich swoich najbliższych, rodzinę, dzisiaj kierowców wszystkich, którzy wożą i nam pomagają. I pozdrawiam też księdza Krzysztofa Grabca, którego z nami nie ma, byłego proboszcza. No i wszystkich, którzy tutaj są.
Danka z Borowej Wsi, pozdrawiam całą moją rodzinkę. Pozdrawiam wszystkich z Piaskowej, którzy nie mogli w tym roku z nami pójść na tą pielgrzymkę. No i całą pielgrzymkę.
Marzena z Borowej Wsi, pozdrawiam osoby, które zostały w domu w Borowej Wsi i wszystkich pielgrzymów, współuczestników.
Celina z Zabrza, pozdrawiam dzieci, które zostały w domu, tych, którym nie udało się w tym roku z nami pomaszerować i grupę różańcową z Zabrza.
Mariusz z Zabrza, pozdrawiam Andrzejka, który idzie na samym końcu.
Iwona z Zabrza, ja pozdrawiam całe Zabrze i pozdrawiam wszystkich pracowników Poczty Polskiej.
Asia z Polnej, z Borowej Wsi. Pozdrawiam moją siostrę Anetę, która w tym roku wyjątkowo nie mogła pójść, a chodzi praktycznie na każdą pielgrzymkę.
Iwona i Oliwia z Borowej Wsi. Pozdrawiamy rodzinę oraz wszystkich znajomych.
Monika ze Świętochłowic. Pozdrawiam swoją całą rodzinę i wszystkich pielgrzymów dzisiejszych.
Ewa z Kochłowic, pozdrawiam Kochłowice, pozdrawiam wszystkich pielgrzymów i moje koleżanki oraz ekipę na kijach z Rudy Śląskiej.
Aneta z Rudy Śląskiej, pozdrawiam całą moją rodzinę, która została w domu, no, pielgrzymów i fundatorów naszej wyprawy.
Ewa z Borowej Wsi, pozdrawiam swoich domowników i sąsiadów z ulicy Dąbrowej.
Mirka z Bykowiny, pozdrawiam swoją rodzinę i wszystkich pielgrzymów.
Anka i Zuzia z Polnej, pozdrawiam wszystkich pielgrzymujących i wszystkich pielgrzymów, którzy do tej pory z nami pielgrzymowali.
Ola z Mikołowa, pozdrawiam resztę rodziny, która została w domu i cały Mikołów.
Maciek z Mikołowa, pozdrawiam cały Mikołów i AKS.